Cześć! Ponieważ jeden z kolegów na forum rctank.pl ma problem ze swoim modułem Heng Long 5.3, postanowiłem pokazać Wam i jemu, jak wszystko powinno być podłączone, aby mógł korzystać ze swojego ASG oraz podczerwieni, tak aby to wszystko ze sobą działało. Po pierwsze pokażę Wam, jak to wszystko jest podłączone. Od razu zaznaczę, to nie jest wersja 5.3, jest to starsza wersja 3.0 bodajże, ale większość przewodów, większość podłączeń jest taka sama lub bardzo podobna. Co potrzebujemy do tego testu i w ogóle do tego, aby sprawdzić, jak wasz moduł powinien działać? Musicie posiadać taki kabel. Bez niego, bez tego połączenia <clears throat> może wam być trudno. Co prawda możecie zrobić to sami, ale gotowy kabelek nie kosztuje dużo, możecie go kupić w polskich sklepach modelarskich i korzystając z niego uruchomić swój moduł podczerwieni. Jak to wszystko podłączamy? Pierwsze gniazdo CN2 <clears throat> w kolejności od lewej jest to port podczerwieni, plus i minus oraz trzy <clears throat> piny odpowiedzialne, przepraszam, <clears throat> za odbiornik podczerwieni. Mogę teraz się pomylić, ale jest to prawdopodobnie plus, sygnał i minus lub kolejność może być odwrotna. Nie pamiętam w tej chwili dokładnie, nie jest to teraz istotne. Oprócz tego potrzebujecie jeszcze ten kabelek podłączony do dwóch ostatnich pinów w CN3. Jest to tak zwany trigger, czyli wyzwalacz, bez którego może Wam się nie udać uruchomić wystrzału, dźwięku wystrzału z armaty głównej. Podłączamy. I teraz uwaga, tutaj jest gniazdo dość nietypowo skonstruowane, bo jest przygotowane na 5 pinów, a mamy tylko dwa. Musimy to po prostu wcisnąć maksymalnie w skrajne dwa piny po prawej stronie. Zwróćcie uwagę, żeby te trzy pozostałe nie były podpięte. Teraz mamy również nasz kabel połączeniowy wieży z kadłubem i również zwróćcie uwagę, aby kabel czerwony i czarny znajdowały się po lewej stronie. Mówimy w tej chwili o gnieździe CN9. I najważniejsze w tej chwili to podłączenie naszej armaty. Jeżeli chcemy uzyskać wystrzał, musimy podłączyć ze sobą dwa przewody. W naszym przypadku jest to brązowy i żółty jest odpowiedzialny za wystrzał z tego modułu ASG, natomiast niebieski odpowiedzialny będzie za elewację. W wersji 5.3 może być odwrotnie, może być inaczej. Nie gwarantuję, że będzie identycznie.
Całość podłączamy do obu pinów, pamiętając, że w naszym wypadku brązowy jest pozytywny, czyli jest dodatni, żółty jest ujemny. Brązowy kabel jest wspólny dla obu systemów, czyli dla elewacji i dla ASG. Elewacja niebieski, ASG żółty to są minusy, plus jest wspólny dla obu. Proszę o tym pamiętać. Co dalej? Używamy diody. Do testu warto użyć zwykłej diody LED, ponieważ wtedy widzimy, co robimy. I zwróćcie uwagę, w tych diodach dłuższy przewód, dłuższe zakończenie, dłuższy pin, dłuższa nóżka jest plusem. Minus to jest krótsza nóżka. Dodatkowo tutaj jest takie wcięcie, którego może nie będzie widać, ale to wcięcie mówi o tym, że mamy tutaj minus. W diodach IR, w niektórych z diod IR może być odwrotnie, na przykład Osram, spotkałem się z taką diodą, która miała dokładnie odwrotne połączenia i dlatego IR nie chciał działać, trzeba było to podłączyć w inny sposób. I co robimy? Czerwony do plusa, czarny do minusa. Mamy to. Tutaj macie tak zwany trigger, czyli wyzwalacz. Znajduje się w tylnej części obudowy ASG. Bez niego nie uzyskacie, lub też uzyskacie, ale w inny sposób, prawidłowego działania modułu ASG. Nie będzie zsynchronizowany strzał z wystrzałem kulki ASG. Pokażę Wam, jak można to podłączyć. I korzystamy ponownie z tego przewodu. Kolor pomarańczowy i biały to jest nasz wyzwalacz. Tutaj kolor przewodów nie ma najmniejszego znaczenia, ponieważ musimy wykonać po prostu zworkę. <clears throat> Ok, w tej chwili możemy podłączyć całość. I efekty, jakiego się spodziewamy, to wystrzał ASG, dźwięk wystrzału oraz ma zabłysnąć nam dioda po to, abyśmy byli pewni, że działa nam podczerwień, tak? I możemy odpalić całość. U mnie wystrzał odbywa się przez przesunięcie dźwigni w górę, w innej wersji może być inaczej. Widzimy, że mamy wystrzał diody IR, w tym wypadku w momencie dopiero kiedy usłyszymy dźwięk wystrzału, dopiero wtedy zamruga. Teraz możemy również uzyskać ten sam efekt bez ASG. To znaczy można wypiąć całkowicie to działo.
Odpiąć zworkę i w tym wypadku nie będzie nam działać już wystrzał z armaty, natomiast możemy go uzyskać tutaj przez naciśnięcie przycisku Canon. Bez żadnej zwory, bez żadnego dodatkowego wejścia, wystarczy tylko dioda i odbiornik. Naciskamy Canon i uzyskujemy wystrzał z armaty przez moduł podczerwieni bez recoila kadłuba, czyli tego, że bez żałosnego podrygiwania. Oprócz tego możemy jeszcze podłączyć, zewrzeć trigger w ten sposób, podłączyć ponownie moduł ASG i w tym momencie uzyskamy wystrzał, ale nie zsynchronizowany z błyskiem IR, tak? Proszę zwrócić uwagę, że błysk następuje wcześniej, zanim nastąpi wystrzał, dźwięk wystrzału armaty. A właściwie odwrotnie, moduł ASG dopiero po chwili wystrzeli, natomiast dźwięk uzyskamy od razu z diodą IR. To wszystko, mam nadzieję, że pomogłem. Pamiętajcie tylko, abyście wykonywali wszelkie testy w bezpieczny sposób dla waszej elektroniki, czyli unikajcie zwierania przewodów, używajcie multimetrów, używajcie przewodów izolowanych w taki sposób, aby nie udało wam się w żaden sposób doprowadzić do uszkodzenia trwałego waszej elektroniki. Wszystkie połączenia sprawdzajcie 3 razy, zanim włączycie wasze urządzenie, zanim włączycie wasze MFU, tak abyście jak najdłużej mogli cieszyć się waszym sprzętem. W tym wypadku jest to stara elektronika, służy tylko do testów, natomiast sam wiem, że używacie często elektroniki bardziej zaawansowanej, o dużo bardziej kosztownej i bardziej skomplikowanej od tej. Szkoda byłoby, abyście podczas jednego z testów wypuścili magiczny dymek i pozbyli się kilkuset złotych. Dzięki, pozdrawiam.